On nie ma głowy.
Czy ma w ręce?
Ej, Lega! Ej, Medpal! Jezu!
Aha, mówiłem.
Proszę!
Łapiesz to.
Proszę!
Jest to jakiś mak?
Chłopaki!
Makolady.
Miwer, dawaj, łapiesz.
trzydzieści trzy procent.
Oby nie Miwer, proszę, nie Miwer, proszę.
Proszę, ja!
Dobra, Miwer, łapiesz to, jest.
Nie Miwer, nie, nie.
Kurde nie.
Nie! Lega! Kurde.
Dobrze, dobrze.
Kurwa, nawoja, nawoja, ja łapię to, kurwa, patrz to!
Lega!
Proszę, no proszę, ja pierdolę, nie
Kurde, no nie.
Kto to złapał?
Chłopaki, a nie, nie zgadniecie, kto nagrał.
Nagrałeś to?
Nagrałem.
Nie!
Robi. Lega. Jezu, ta. No i co, Luki złapie, ta?
Ja pierdolę.
Nie, no, no Luki kolejny złapie.
Luki złapie.
Ekipa to nosi. Ekipa to siano kosi.
No i Luki złapie, ta?
Essa, ty to możesz złapać?
Lukiego nie ma. Nie, Bolo na topkę może.
Jest Luki.
Mam nadzieję, że Bolo złapie.
No i Luki złapie, patrz.
Nie, Luki.
Mam nadzieję, że Bolo.
Luki.
Ej, Kamyk! Ej, Kamyk!
No
Czy to jest drugi mój? Czy to jest drugi mój kamyk dzisiaj?
Nie.
Proszę. Zrób to, Grierko, dla mnie.
Proszę.
Daj mi drugi kamyk. Daj mi drugi kamyk, proszę cię.
Mój.
Daj mi drugi kamyk.
Ej, Luki, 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 patrz, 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 Luki, teraz co się dzieje.
Zrób
Luki, Luki, patrz.
Proszę. Essa na topkę, on musi to zrobić dzisiaj drugi raz. On musi.
Nie, nie, już, już nawet nie liczę, że cokolwiek złapę.
On musi.
E, siema, ej Luki, a wiesz co mówiłem? Patrz, siema, jebać cię Luki.
Dobra, Dobra, łapię.
Błagam.
Kto to kurwa wykrakał, ty?
Ja mówiłem, że B W.
Lęk się łap, lęk się łap.
Czemu?
Błagam.
Ja pierdolę.
Dobra, moja lega, widzowie.
Kurwa, przy tylu legendach
Lęk się musi złapać.
Moja, moja, moja.
Lęk się musi złapać.
Nie żeby co, ale macie farta, że, że nie ma
No, zero.
To.
Kto tak dowalił na... Ej, Lega! Łowca trop! O!
Powiedziałem przed chwileczką, jak
Ale sypie.
Aha!
Przed chwilą powiedziałem, jak, jak daję żywot, to spada legenda.
A, Legunia.
H T.
Kurde, no dlaczego H T?
Ej, awokado, ej, awokado, jak się czujesz?
Masz trzydzieści ile? trzydzieści procent masz?
Ej, awokado.
Co?
No Lega spadło, łowca trop.
Błagam.
Nie pierdol.
No, Spadła lega.
Serio?
I Lega, Matwal, proszę. Jezu.
Stawiał?
Losowałem legę dla Willeja.
Lega na maga.
Proszę, niech jedna dla mnie chociaż z tego eventu, no.
Dawaj, Wilej, Wilej.
Ciekawe czy ja.
Lega dla Marty, lega dla Marty. Wylosowałem Wilejowi legę.
No wyjebane, kurwa, on pisał coś w poem ludziom.
Lega dla Marty.
Ja pierdolę.
Rozwarta Marta.
O, zapałem.
Ja pierdolę.
Ja idę,
Ja idę. Nie obstawałem.
Ej, Lega! Makpal!
Makpal.
Ej, Lega!
No ma
Na dwa konta zamiast mnie.
Łysy, łysy, łapiesz, łysy!
Jezu, proszę.
Złap.
Łysy.
Dupa bolała.
Cicho, bo w Krunkerze się skupiam.
Czemu ty tak Marty, że to jest tylko lega na osiemdziesiąt level.
Gracie w Krunkera, dajcie nick.
Złap to no.
Na tym kanale masz.
Łysy, łapiesz to!
Nie, nie złapię, przecież to logiczne. Za dużo, za dużo paladynów i
Łapiesz to!
Jezu! Ej, Lega! Łowca trop!
Wicie. O, sweet.
Ej, Lega! No nie.
Siema.
Czemu tancwoj?
Błagam, kurwa, proszę, już mi się nie chce.
O, Lega.
Lega.
Ekipa to siano kosi, ej.
Błagam.
Głośnik. Całą noc tańczy ze mną cały skład.
O, o.
Błagam, proszę.
Tak to robi ekipa, ekipa.
Proszę, proszę.
Moja!